Grudniowy poranek dla Ariny, młodej właścicielki niewielkiej rodzinnej pracowni krawieckiej, zajmującej się indywidualnym szyciem stylowych i ekskluzywnych garniturów, rozpoczął się od wyjazdu do niezwykle ważnego klienta. W jednej z przestronnych sal luksusowej rezydencji dokonywała ostatnich poprawek niemal gotowego garnituru trzyczęściowego dla Juliana, młodego, postawnego i wyniosłego człowieka, wnuka znanego mecenasa sztuki i miliardera, Aleksieja Grigoriewicza Bujnowa. Arina skrupulatnie wymierzała długość spodni, starając się w miarę możliwości nie przeszkadzać młodemu bogaczowi, który bez końca rozmawiał przez telefon, ciągle gestykulując i tworząc na wyprasowanej tkaninie nowe zagniecenia. Praca szła powoli, ale dziewczyna i tak starała się jak mogła. Pamiętała nakaz ojca. Kiedy rzecz jest uszyta z miłością, zawsze to czuć. Jednak z tak kapryśnym klientem graniczyło to z wyczynem. Nie, powiedziałem, żadnych ustępstw. Julian gwałtownie zakończył kolejną rozmowę telefoniczną i w końcu zwrócił uwagę na krawcową. Długo jeszcze? Co się pani tak guzdra? Jakby pani mumię owijała. Czwarta przymiarka. Kto inny na pani miejscu już dawno poradziłby sobie z zamówieniem. Czy pani w ogóle rozumie sens powiedzenia czas to pieniądz? Arina powoli wyprostowała się i wstała, starając się zachować na twarzy wyraz uprzejmego spokoju. Robię wszystko, co w mojej mocy. Jej głos był równy i stanowczy. Dla mnie przymiarka to zawsze wspólna praca z klientem. A jeśli klient nie idzie na rękę, nie dzieli się swoimi odczuciami, to proces produkcji się przeciąga. Młody bogacz prychnął pogardliwie, ale nie zdążył odpowiedzieć. Telefon znów natarczywie zadzwonił. Chłopak przyłożył telefon do ucha i z nieco udawaną wesołością zaczął mówić. Arina zabrała się za ostatni rękaw. Rękaw tej ręki, w której trzymał swój złoty telefon. Karolina, nie, wybacz, nie zdążę. Utknąłem w domu. Tak, wciąż tu jestem. Nagle zaczął skarżyć się niewidocznej rozmówczyni. A to po prostu nie do zniesienia, Karolino. Ta kostiumolożka już godzinę się tu grzebie, a ja muszę to znosić. Tak, tak. Masz 1000 razy rację, niesamowicie krzyworęka. Żadnego talentu tu nie widać. Obraza boleśnie ukłuła Arinę, krawcowa zacisnęła usta, ale uparcie pracowała dalej, zamierzając dziś zakończyć to długie, pracochłonne i już opłacone zamówienie. Dlaczego nie mogę zrezygnować? Ze złością dopytywał młodszy Bujnow do słuchawki. Bo narzucił ją mój dziadek, zwariowany starzec. Śmiejesz się, Karolina, a mi nie jest do śmiechu.
Wiesz przecież, że od jego nastroju zależy moja część spadku, więc muszę znosić wszystkie jego zachcianki. Arinie, słuchającej narzekań młodego człowieka, zrobiło się nieswojo. Jak ten młody obibok mógł tak lekceważąco wypowiadać się o własnym dziadku? Aleksiej Grigoriewicz był uważany przez wszystkich w mieście za szanowanego człowieka i sama Arina żywiła do niego najcieplejsze uczucia. Przecież zawsze był dla niej dobry i cenił jej pracę. Julian zakończył rozmowę i niespodziewanie dla Ariny opuścił rękę z telefonem. Krawcowa, która akurat w tym momencie pochyliła się nad mankietem, żeby zrobić zaznaczenie, nie zdążyła cofnąć ręki i szpilka lekko wbiła się w skórę jego nadgarstka. Młody bogacz zerwał się jak oparzony i widząc szpilkę wystającą z mankietu, natychmiast wybuchnął. Czy pani jest przy zdrowych zmysłach? Czy pani w ogóle widzi, gdzie tyka tymi swoimi igłami? Niewyobrażalna niekompetencja, urażona duma zawodowa i świadomość niesprawiedliwości oskarżeń zalały dziewczynę i nie wytrzymała. Powiem panu coś, szanowny panie. Zachowuje się pan jak dziecko. Nie potrafi pan stać spokojnie ani minuty, wypaliła prosto do niego. Powinien się pan uczyć uprzejmości i dostojeństwa od pańskiego dziadka. Aleksiej Grigoriewicz, w przeciwieństwie do pana, jest człowiekiem szlachetnym i zna wartość cudzej pracy. Julian zamarł, czy to w szoku, czy we wściekłości. Jest pani tylko drobną szwaczką. Zamiast prawić morały, powinna pani milczeć, powiedział, patrząc na nią z góry. Niech pani nie waży się porównywać przyszywania guzików ze skomplikowaną etykietą towarzyską i umiejętnością prowadzenia interesów w wyższych sferach, gdzie wymagana jest zimna krew, cynizm i nieludzka wytrzymałość. Gadać każdy potrafi, gorzej z pracą, zripostowała złośliwie Arina, nie odwracając wzroku. A stworzyć coś rękami nie każdy umie. Pan nawet guzika przyszyć nie potrafi. Widząc, jak z oburzenia pobladła twarz młodego człowieka, Arina zrozumiała, że jej słowa trafiły w cel. Tak pani uważa? Oświadczył, a w jego oczach błysnął niebezpieczny ognik. Przyszyję guzik lepiej od pani. Chwycił ze stojącego obok stolika nożyce krawieckie i ku przerażeniu krawcowej jednym ruchem odpruł jeden z guzików z poły niemal gotowej marynarki. Proszę podać igłę i nitkę. Wyciągnął rękę w żądaniu. Arina poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Co on sobie wyobraża? To było bezpośrednie wyzwanie dla jej kunsztu. Mimo to podała mu igłę z nawleczoną już nitką. Przyłożywszy guzik do miejsca, gdzie niedawno się znajdował i nawet nie zadawszy sobie trudu zawiązania supełka, chłopak niedbale wykonał pierwszy ścieg. Arina zamarła, obserwując jego ruchy. Nie przestrzegał żadnych zasad, ale pracował z taką pewnością siebie, że wywoływało to osłupienie.
Zrobiwszy kilka ściegów, Julian obciął końcówkę nici i pociągnąwszy za guzik, triumfująco oświadczył. I co pani na to? O la la, trzyma się! Zaśmiał się zwycięsko, wyraźnie delektując się swoją przewagą. Śmieszne jest porównywanie pracy prostej szwaczki z umiejętnościami wymagającymi strategicznego myślenia i wytrzymałości. Natychmiast zmrużył oczy na dziewczynę, a jego ton stał się lodowaty. Teraz pani kolej. Dziś wieczorem mój dziadek ma jubileusz. Będzie mnóstwo honorowych gości. To ważne wydarzenie towarzyskie, a na koniec zbiórka charytatywna. Skoro zagadanie pełnej sali milionerów to dla pani żaden problem, to najwyższy czas wykazać się talentem przekonywania. Niech pani sprawi, żeby goście się wzruszyli i wpłacili datki na szczytny cel. Błysnął nieprzyjemnie oczami. I to nie jest prośba. Arina cofnęła się o krok, całkowicie oszołomiona. Nie rozumiała, jak ten absurdalny spór mógł doprowadzić do żądania pojawienia się na zamkniętym wieczorze towarzyskim. W oczach Juliana czytała pogardę. Czekał, aż dziewczyna się złamie. Ale nie sądzę, żeby to było możliwe, zaczęła Arina, czując, jak jej determinacja topnieje. Odmawia pani? Widziała, jak Julian śmieje się z niej, upajając się jej niepewnością. Jeśli tak, to uznam pani słowa za puste gadanie. I wie pani, co zrobię? Zrobię pani taką reklamę wśród wszystkich moich znajomych, pani pusta lalo, że to wasze rodzinne atelier padnie w ciągu kilku miesięcy. Nikt z wyższych sfer już do was nie przyjdzie, to gwarantuję. Biedna krawcowa zadrżała. To już nie była gra. Jej mały rodzinny biznes, któremu imię wyrobił jeszcze jej dziadek, kontynuował ojciec i który ona tak pielęgnowała, znalazł się w zagrożeniu, a winny był ten zarozumiały i nieprzewidywalny człowiek. Garnitur zostanie panu dostarczony po południu. Z trudem wydusiła i zaczęła pośpiesznie pakować swoje przybory krawieckie do torby roboczej. Nie mogła tu dłużej zostać. Młody bogacz chrząknął z satysfakcją, zrzucił marynarkę i nie oglądając się, skierował się do wyjścia z sali, zostawiając dziewczynę w kompletnym rozterce. Krawcowa gorączkowo kalkulowała, odmowa oznaczała krach, a wystąpienie nieuchronną kompromitację. Groźba młodszego Bujnowa była realna i Arina z jakiegoś powodu ani trochę nie wątpiła, że wprowadzi ją w życie. Niespodziewanie dla samej siebie w odległym końcu przestronnego pokoju Arina kątem oka dostrzegła jakiś ruch. Z półmroku drugiego otworu drzwiowego na światło ciężko wyszła postać. To był Aleksiej Grigoriewicz Bujnow. Starszy mężczyzna niespiesznie podszedł do dziewczyny. Jego oczy mimo wieku były jasne i przenikliwe. Jak się pani miewa, moje dziecko? Zapytał łagodnie Aleksiej Grigoriewicz, głaszcząc ją po głowie niemal po ojcowsku.
Jak pani ojciec? Tyle lat minęło. A pamiętam, jak pani, jeszcze jako mała dziewczynka, biegała po pracowni pani dziadka, kiedy szył mój pierwszy frak. Arina uśmiechnęła się do niego w odpowiedzi, choć niepokój jej nie opuszczał. Dziękuję, dobrze. Ojciec przesyłał panu gratulacje z okazji jubileuszu. Miło, że pamięta o moich urodzinach, powiedział starzec. Jestem pani wielce wdzięczny za cierpliwość do mojego nierozsądnego wnuka, do jego wyniosłości i egoizmu. Arina nie zamierzała kłamać, czując, że niepokój jej nie puszcza. Pańskiemu wnukowi brakuje taktu, a jego mniemanie o sobie jest, moim zdaniem, nadmiernie wybujałe. Aleksiej Grigoriewicz smutno skinął głową. Zgadzam się. Przepraszam, ale słyszałem o waszym zakładzie. Arina westchnęła ze skruchą. Nie wygram tego głupiego sporu, a pana wnuk zniszczy nasz mały rodzinny biznes. A winą będzie moje nieostrożne ukłucie szpilką. W naszym fachu wystarczy jedna najmniejsza sugestia o niekompetencji. I to wszystko. Koniec. Ani jednego klienta. Aleksiej Grigoriewicz po starczemu pogłaskał ją po ramieniu, a w jego oczach pojawiła się filuterna iskierka. Proszę posłuchać, Arino, a ja wiem, jak pani pomóc. Dziewczyna z nadzieją spojrzała na starego miliardera, a ten mrugnął do niej spiskowo. Kierowca przywiózł Aleksieja Grigoriewicza i Arinę do jej pracowni. Krawcowa zaprosiła starego miliardera do niewielkiego gabinetu. Bujnow wszedł, rozglądając się po pomieszczeniu, gdzie niewiele zmieniło się w jego pamięci. Muszę skończyć garnitur i będę wolna, powiedziała Arina i rozłożyła marynarkę na stole roboczym, profesjonalnie wygładzając tkaninę. Aleksiej Grigoriewicz z ciepłym uśmiechem obserwował ją, podczas gdy ona zręcznie kończyła ostatnie przygotowania. Celowo nie ruszała guzika przyszytego przez Juliana. Kiedy dziewczyna wzięła żelazko, by ostatecznie przygotować zamówienie do wysyłki, starzec się odezwał: Zawsze wiedziałem, że wasz rodzinny biznes, przekazywany z pokolenia na pokolenie, to unikalna sprawa. Daje światu piękne rzeczy. Ma pani takie same złote ręce jak pani dziadek i ojciec. Cenię to i właśnie dlatego nigdy nie zrezygnuję z usług waszej pracowni. Zrobił pauzę. A propos dobroczynności. Zbieramy środki na fundusz pomocy domom dziecka. To moja dawna inicjatywa. Te dzieci szczególnie potrzebują naszej troski. Po prostu nie wyobrażam sobie, jak mam się zachować na dzisiejszym wieczorze. Z niepokojem podzieliła się Arina, rozprasowując tkaninę żelazkiem. Będę tam pasować jak wół do karety. Najważniejsze, żeby zachowywała się pani naturalnie, wyjaśnił Aleksiej Grigoriewicz. Jego głos był łagodny, ale autorytarny. Uprzejmość to nie wyuczone frazy, a szacunek dla rozmówcy. Niech pani trzyma postawę, nie miota się. Mówi niezbyt głośno, ale pewnie. Jest pani osobą, która tworzy piękno własnymi rękami. To jest najcenniejsze.
Boję się, że nie będę w stanie wydusić z siebie ani słowa, wyszeptała Arina. Jej oczy wyrażały szczery niepokój. O czym mogę rozmawiać przed takimi ludźmi? Mecenas uśmiechnął się. Proszę mówić od serca i o tym, co jest pani bliskie, na przykład o wadze pracy, o tradycjach, o tym, jak cenne są złote ręce. Wtedy najprostsze rzeczy poruszą nawet najbardziej cyniczne i wyniosłe serca. Arina zamarła, patrząc przez okno na miasto. Nagle zrozumiała, o czym dokładnie powie tego wieczoru. Gdy tylko garnitur został zapakowany w papier, Arina wezwała kuriera i wysłała go do bogatej rezydencji Juliana. Teraz zastanówmy się nad pani przemianą, powiedział Aleksiej Grigoriewicz. W co się pani ubierze? Arina wyjęła z głębokiej szafy sukienkę w turkusowym kolorze z najcieńszego jedwabiu, którą uszyła dla pewnej kapryśnej klientki, która później z niej zrezygnowała. Była elegancka i po przymiarce podkreślała jej zgrabną figurę. Wyśmienicie, z aprobatą zauważył stary miliarder. Mam znajomą, która prowadzi jeden z najlepszych salonów. Pomoże nam z pani fryzurą. Jedziemy do niej. W salonie piękności przyjęto ich ze szczególnym szacunkiem. Arina obserwowała, jak dystyngowany Aleksiej Grigoriewicz rozmawia z właścicielką nie jak klient, ale jak z dawnym przyjacielem, ze szczególnym zaufaniem. To była ta wspólnota, której tak brakowało jego wnukowi. Stylistki, zainspirowane pojawieniem się czarującego staruszka, zrobiły wszystko, by Arina poczuła się oszałamiająco. Ułożono jej wytworną fryzurę, nałożono lekki makijaż, podkreślający jej urodę. Późnym zimowym wieczorem śnieg cicho padał za oknami szykownej restauracji. Arina pod rękę ze swoim dobrym towarzyszem weszła do holu. Turkusowa, jedwabna sukienka leżała na niej nienagannie. Na ręce wisiała mała damska torebka. Ale uczucie chłodu wewnątrz w tej obcej atmosferze luksusu nie dawało jej spokoju. Jedynie pewność Aleksieja Grigoriewicza była jej oparciem. Arino, jest pani samą elegancją, powiedział cicho, szarmancko podając jej rękę. Głowa do góry i proszę pamiętać, pani kunszt jest wart więcej niż ich diamenty. Stary Bujnow, dystyngowany i ważny, wprowadził Arinę do sali bankietowej. Spojrzenia zebranych gości, najbardziej wpływowych osób w mieście, zwróciły się na jubilata i jego olśniewającą towarzyszkę. Arina trzymała postawę, pamiętając nauki swojego mentora. Wkrótce zauważyła Juliana. Stał przy fontannie, trzymając pod ramię efektowną blondynkę z bujną fryzurą. Młody bogacz zauważył ich i pociągnąwszy za sobą swoją partnerkę, skierował się do jubilata. Wszystkiego najlepszego, kochany dziadku. Długowieczności i szczęścia, powiedział Julian z obowiązkowym, ale lekko protekcjonalnym szacunkiem, a potem jakby sobie przypomniawszy, przedstawił dziewczynę. Pozwólcie, to Karolina, moja przyjaciółka. Karolina dygnęła krótko w lekkim ukłonie i patrząc na starego mecenasa, powiedziała z nieco przesłodzonym zachwytem: Aleksieju Grigoriewiczu, jak panu udaje się organizować tak luksusowe wieczory? Ten z pewnością zapadnie nam wszystkim w pamięć na długo. Arina zauważyła, że Julian zastygł, w napięciu przyglądając się jej, jakby nie wierzył, że to ta sama drobna szwaczka i że nie bała się tu zjawić. Patrzył na nią, a w jego oczach szok stopniowo przechodził w ledwo skrywany zachwyt. Kącik ust młodego bogacza drgnął i nie odwrócił wzroku, nawet gdy Karolina szarpnęła go za rękaw. Efektowna piękność, zauważywszy, że jej adorator traci nią zainteresowanie, natychmiast się spięła, a Arina dostrzegła jej próbę ukrycia zazdrości wobec zagrożenia ze strony niespodziewanej możliwej konkurentki. Arino, moje dziecko, powiedział miękko Aleksiej Grigoriewicz, zwracając się do niej z ojcowskim ciepłem. Bądź łaskawa dotrzymać towarzystwa mojemu wnukowi. Ja cię zostawię na chwilę. Nie będę cię obarczać niekończącymi się gratulacjami, które mnie czekają. A ty, Julianie, proszę, zaopiekuj się naszym gościem. Stary miliarder odszedł, zostawiając Arinę sam na sam z Julianem i jego partnerką. Blondynka nie traciła czasu, chcąc odzyskać swoją przewagę. Julianku, więc to jest ta sama beznadziejna szwaczka, o której mówiłeś dosłownie kilka minut temu, zwróciła się do milczącego młodego mężczyzny. Znaczy, to ona cię prawie zakłuła. No proszę. Jakie to dziwne, że twój szlachetny dziadunio zniżył się do tej niezdarnej szwaczki na raucie. Chociaż może nie będzie tak nudno. Będzie się z kogo pośmiać. Jestem tu tylko, by wesprzeć Aleksieja Grigoriewicza, spokojnie odparowała Arina. To ja ją zaprosiłem, głucho odpowiedział młodszy Bujnow, ku zdziwieniu przyjaciółki. Jednak Karolina natychmiast opanowała się i przytuliła do młodego bogacza, a flirtując, jej ręka prześlizgnęła się po jego marynarce. Figlarnie patrząc mu w oczy, pokręciła cienkimi palcami jeden z guzików i z udawanym zdziwieniem zapytała: po co ona tu jest, kochanie? Nitka, niezabezpieczona supełkiem, puściła i guzik został w dłoni Karoliny. Oj, spójrz tylko! Dość głośno wykrzyknęła blondynka. Garnitur, który upichciła ta partaczka, rozlatuje się w oczach. I z drwiącym śmiechem podała oderwany guzik Arinie. Krawcowa spłonęła rumieńcem. Niewątpliwie to ona była odpowiedzialna za cały garnitur. Ale przecież ten guzik przyszył Julian. Lecz kogo to obchodzi? Nikt o tym nie wie. Arina lekko się cofnęła. Przestraszyła się, że właśnie teraz ta napuszona Karolina w obecności tylu gości, jej potencjalnych klientów, rozgłosi o nieszczęsnym guziku i nienaganna reputacja jej pracowni zostanie bezpowrotnie zszargana.
Ktoś ze stojących obok gości, zwabiony hałasem, zapytał z zainteresowaniem: a gdzie zamówił pan taki nieudany garnitur, od którego odpadają guziki? Arina zacisnęła powieki i nagle usłyszała głos Juliana, który milczał do tej pory. Panowie, ku swojemu wstydowi muszę przyznać, że w przyszywaniu guzików nie jestem mistrzem. Arina otworzyła oczy i zauważyła, jak na twarzy młodego człowieka mignęło spóźnione uświadomienie sobie własnej głupoty i wyraźna chęć ratowania sytuacji. Garnitur jest doskonały. Tego nie można mu odmówić, a za guzik ponoszę odpowiedzialność osobiście ja. Dziewczyna nie wierzyła własnym uszom. Ten arogancki, rozpuszczony typ ratował ją przed publiczną kompromitacją. Jakieś przelotne ciepło pojawiło się w jej wnętrzu, a jej ręce same otworzyły miniaturową damską torebkę. Trzymając oderwany guzik małym i serdecznym palcem, Arina wyjęła igłę z nawleczoną już nitką. To tylko drobnostka, powiedziała z lekkim uśmiechem, zwracając się do gości. Każdy błąd można naprawić bez trudu, jeśli znajdzie się w sobie siłę i w porę się do niego przyzna. Zwinnym, wyćwiczonym ruchem, wypracowanym przez lata żmudnej pracy, przyłożyła guzik do marynarki młodego wnuka miliardera i w mgnieniu oka przyszyła go na amen, zabezpieczając profesjonalnym węzłem. Palce dziewczyny poruszały się szybko i precyzyjnie, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, a goście stojący w pobliżu zamarli, obserwując to mini przedstawienie. Arina podniosła wzrok na Juliana i spotkała się z jego spojrzeniem. Ten patrzył na nią ze zdumieniem, a w jego wzroku czytała się cicha wdzięczność i jakieś nowe uczucie, rodzący się szacunek. Oboje zrozumieli, że uratowali się nawzajem. Jeden postąpił uczciwie, przyznając się do błędu, a druga szlachetnie naprawiła jego pomyłkę. Karolina, krzywiąc usta w pogardliwym uśmieszku, spróbowała wcisnąć się między nich i chwyciła za przyszyty guzik. Ale drugi raz oderwać go się już nie udało. Guzik trzymał się mocno. Arina zauważyła, jak blondynka rzuciła gniewne spojrzenie na swojego adoratora, ale ten już jej nie zauważał. W tym momencie Aleksiej Grigoriewicz podszedł do mikrofonu na scenie. Proszę o uwagę, panowie, rozniósł się jego donośny głos po sali. Z okazji mojego jubileuszu tradycyjnie zbieramy dziś środki na Fundusz Pomocy Domom Dziecka. Wiecie, że dążę do tego, by w to szczytne dzieło zaangażować jak najwięcej nowych ludzi. Właśnie dlatego chcę przedstawić wam gościa, którego praca i szczerość zasługują na największy szacunek. Arino, zapraszam na scenę. Dziewczyna poczuła, jak jej serce zamarło. Teraz musi wyjść. Całkiem blisko rozległ się dodający otuchy szept Juliana, bez cienia sarkazmu i typowej dla niego wyniosłości. Powodzenia, Arino, uda ci się. Arina wyszła na scenę. Kolana się pod nią ugięły, ale przypomniała sobie słowa staruszka jubilata. Mówić od serca.
Dziewczyna omiotła wzrokiem twarze gości na sali. Następnie spojrzała na mecenasa stojącego obok niej. Szanowny Aleksieju Grigoriewiczu, szanowni goście, zaczęła Arina, a jej głos, choć niezbyt głośny, zabrzmiał niespodziewanie dla niej dźwięcznie. Nie jestem przyzwyczajona do wystąpień publicznych. Mój zawód to żmudna praca rękami. Tworzenie rzeczy, które dają ludziom radość i pewność siebie. Zrobiła pauzę, znów omiatając wzrokiem salę. Mój dziadek i ojciec byli przyjaciółmi Aleksieja Grigoriewicza. I znam go nie tylko jako człowieka sukcesu, ale jako człowieka, dla którego słowo szlachetność nie jest pustym dźwiękiem. Zawsze cenił uczciwą pracę, wspierał tych, którzy pracują i nigdy nie zapominał o tych, którzy potrzebują pomocy. Jego wieloletnia przyjaźń z moją rodziną, jego niezmienne wsparcie w każdych czasach, to przykład szacunku dla tradycji i dla ludzi. Zaczęła mówić nieco głośniej. Dziś na cześć jubileuszu naszego drogiego i przez wszystkich lubianego Aleksieja Grigoriewicza wzywam was do wsparcia dzieła jego życia, Funduszu Pomocy Domom Dziecka. Wyraźmy głęboki szacunek i wdzięczność dla jego szlachetnej drogi życiowej, potrajając jego osobisty wkład. Goście słuchali z uwagą i życzliwością. Stary Bujnow, klaszcząc w dłonie, podszedł i objął Arinę. Dziękuję ci za te słowa, moja droga, powiedział do mikrofonu. Powiedziałaś to, co trzeba. Sala wybuchła brawami. Niespodziewanie dla zmieszanej dziewczyny na scenę wszedł Julian. Stanął obok nich, demonstrując pełne wsparcie. Arina poczuła, jak bez skrępowania przyjacielsko objął ją z jednej strony, a swojego dziadka z drugiej. To był wyraźny, publiczny znak uwagi. Popieram każde słowo, powiedział głośno. Pokażmy, do czego zdolne jest nasze towarzystwo. Kiedy oklaski ucichły, a bogaci goście zaczęli wyjmować portfele, Julian szarmancko podał Arinie rękę i pomógł jej zejść ze sceny. Nie puścił dziewczyny, dopóki nie odprowadził jej do swojego stolika. Mówił coś pokrzepiającego i wesołego. Arina uśmiechnęła się. Młody bogacz nie spuszczał z niej swoich jasnych oczu, a jego twarz wyrażała nietypowe dla niego uczucia szacunku i triumfu. Kątem oka Arina zauważyła wyciągniętą z oburzenia i złości twarz Karoliny. Oczywiście straciła kontrolę nad swoim adoratorem i chodzącym kapitałem, który demonstracyjnie wybrał tę nic nie wartą parweniuszkę, a do tego publicznie ją obejmuje. Karolina zdecydowanie ruszyła w ich stronę. Hipokrytka! Zasyczała, zbliżywszy się do Ariny, nie patrząc na skonsternowanych gości, którzy znaleźli się w pobliżu. Postanowiłaś się podlizać do wyższych sfer, ale jesteś zwykłą, nędzną szwaczką. Nie jesteś mi równa. Tutaj nie podaje się żebraczkom. Julian błyskawicznie zmienił się na twarzy. Karolina, jak ty się zachowujesz? Co się z tobą dzieje? W jego głosie słychać było skrajny stopień niedowierzania. Jak możesz mówić takie rzeczy tutaj, po takiej przemowie? Jego rozczarowanie było oczywiste. Patrzył na nią, jakby widział swoją przyjaciółkę po raz pierwszy. To był moment bez powrotu.
Proszę cię, żebyś natychmiast opuściła to miejsce, Karolino, zażądał. A teraz jego ton był twardym wyrazem odrzucenia. Takie zachowanie jest niedopuszczalne. Blondynka wstrząśnięta przeniosła wzrok na Juliana. Poddawać się najwyraźniej nie zamierzała. Julianku, wyganiasz mnie przez tę tkaczkę? Krzyknęła, rzucając na młodego bogacza spojrzenie pełne furii, ale ten nawet nie podniósł głosu. Dokonałaś wyboru. Teraz wyjdź. W jego słowach była taka siła, że Karolina cofnęła się, potem spaliła Arinę nienawistnym spojrzeniem i dumnie odwróciwszy się, wyszła z sali. Do młodych ludzi podszedł stary mecenas z filuternym uśmiechem. Nie spodziewałem się po tobie, wnuku, tak radykalnej zmiany, ale dawno powinieneś był pogonić od siebie tę swoją przyjaciółeczkę intrygantkę. Dziadku, nie wiem, co się stało, ale dzisiaj jasno zdałem sobie sprawę ze swojego błędu, powiedział Julian, a w jego głosie słychać było nuty zmieszania. Odwrócił się do krawcowej. Arino, przepraszam za moje zachowanie. Zachowywałem się jak ostatni głupiec. Wydawało mi się, że najważniejsze są pieniądze i szybkość, a pani czyn i słowa pokazały mi, że dusza potrzebna jest nawet w najprostszych rzeczach. Wyciągnął do niej rękę. Z całą szczerością mówię pani, jest pani prawdziwym mistrzem i nie znudzi mi się powtarzać, że garnitur, który pani uszyła, leży na mnie nienagannie. Stary miliarder pokiwał głową z aprobatą. To są słowa godne mojego spadkobiercy, uśmiechnął się. Julian trzymał dziewczynę za rękę. Arino, chcę, żebyśmy pracowali razem. Znów odezwał się młody bogacz, a jego oczy błyszczały. Przecież może pani stworzyć dla nas nową linię odzieży ze swoim podejściem, ze swoimi rodzinnymi tradycjami. To będzie marka, gdzie jakość jest najważniejsza. Krawcowa osłupiała. Julianie, to niewiarygodna skala, z przejęciem powiedziała dziewczyna. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć. Młody człowiek skinął głową. Oczywiście nie poganiam pani, ale proszę posłuchać. Chcę udowodnić pani i sobie, że jestem gotów na zmiany. Miała pani rację, mówiąc, że nawet guzika nie potrafię przyszyć. Więc niech mnie pani nauczy, Arino. Niech pani pokaże, jak trzeba robić coś własnymi rękami. Jak pani to potrafi robić? Młodszy Bujnow nieco mocniej ścisnął dłoń dziewczyny. Wyświadczy mi pani tę przysługę? Arina spojrzała na chytrze uśmiechającego się Aleksieja Grigoriewicza, po czym przeniosła wzrok na jego wnuka, zmieszanego, ale rozpaczliwie szczerego, i jej serce wypełniło się ciepłem. Dobrze, Julianie, odpowiedziała. Będziemy się uczyć. Jutro o 8 na ten rano u mnie w gabinecie. Pana dziadek powie, gdzie znaleźć moją pracownię. Uroczystość jubileuszowa zakończyła się rekordową zbiórką, a cały pozostały wieczór młody spadkobierca spędził przy czarującej krawcowej, szarmancko ją adorując i starając się wywrzeć na niej jak najlepsze wrażenie.
Następnego dnia młodszy Bujnow przyjechał do małej pracowni w centrum miasta. Wchodząc do gabinetu, zastał mistrzynię przy pracy. Witaj, Arino. Cóż, jestem gotów. Arina zaśmiała się i wskazała mu krzesło. Młody człowiek usiadł i niezdarnie zaczął nawlekać nitkę. Długo się z tym grzebał, a Arina, żartując dla otuchy, ostrożnie poprawiała jego palce. Kiedy pierwszy guzik został w końcu przyszyty, krzywo, ale mocno, Julian z dumą spojrzał na swoją pracę. I co, zaliczone? Zapytał, podnosząc na nią zakochane oczy. Mocna trójka, odpowiedziała Arina i roześmiała się dźwięcznie. O, myślę, że nieźle jak na pierwszy raz. Ale skoro jestem teraz oficjalnie twoim uczniem... Młody spadkobierca odłożył igłę i tkaninę z przyszytym guzikiem na bok. Czy wolno mi zaprosić cię na kolację, a dokładniej na randkę, jeśli oczywiście się zgadzasz? Arina zmieszała się niespodziewaną propozycją i odpowiedziała: Zgadzam się, Julianie. A wy napiszcie, czy podobała wam się moja historia i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Już za kilka dni pojawi się tutaj nowa historia. Nie przegapcie.